Witam serdecznie, trygon ognia na moim kanale, Barany, Lwy oraz Strzelce. Kochani, zapraszam Was do czytania tygodniowego od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego września. Pamiętajcie proszę, że czytania te są ogólne, one nie muszą rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie pod każdym z moich filmów. Zapraszam, zrobimy prywatną analizę osobistą i odpowiem na nurtujące Was pytania. Dobrze, moi drodzy, zapraszam zatem trygon ognia do czytania tygodniowego i zaczniemy tradycyjnie od zodiakalnych baranów. Barany, dwudziesty pierwszy do dwudziestego siódmego września. Energię na ten tydzień. Moi drodzy, jeżeli chodzi o energię ogólną, Księżniczka Pentakli. Jeżeli zamierzacie otworzyć własną działalność, to jest idealny czas, tak, na rozwój firmy, na podpisywanie umów, na ruszenie do przodu. W relacjach uczuciowych to jest karta, która mówi o stabilizacji, o chęci wejścia w stały związek. Natomiast w stałych związkach będzie bardzo ładnie się układało. Możecie wziąć kredyt na dom, mieszkanie. Tutaj wszystko powinno pójść według Waszych oczekiwań, po Waszej myśli. Czwórka buław na pozycji co miłego się wydarzy mówi o takim szczęściu, radości, świętowaniu, o imprezach rodzinnych, gdzieś możecie się wybrać. Natomiast to jest też karta dla osób, które są w, dopiero w jakichś tam związkach, gdzie do, dopiero się poznaliście, wchodzicie w związki. To jest karta symbolizująca związek nieformalny, natomiast bardzo szczęśliwy i bardzo udany. Co Was może zasmucić? Być może będzie odwołany jakiś wyjazd, podróż, nie dojdzie do skutku. I tutaj może być taki psikus w tym tygodniu, tak? Być może otworzyliście się na coś nowego, jakieś nowe horyzonty, albo spotkaliście kogoś w internecie, jeżeli jesteście singlami, piszecie z kimś, romansujecie, może nie dojść do spotkania, tak? Natomiast tutaj zachowajcie spokój, umiarkowanie, wyciszcie się, zrelaksujcie. Kochani, dużo czasu spędzajcie na świeżym powietrzu. Na pozycji pracy Królowa Kielichów. Przede wszystkim, kochani, to są nowe projekty, to jest wsparcie przyjaciół, współpracowników. Możecie liczyć na ludzi wokół, będą przychylni, będą dla Was chcieli bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o uczucia cesarz, macie świetnego męża, świetnego partnera u swojego boku, on o Was dba, myśli, przygląda się Wam. Jeżeli jesteście singlami, macie szansę kogoś poznać właśnie w internecie, ktoś Wam się przygląda, natomiast może w tym tygodniu nie dojść do spotkania, które było planowane, ale jest to osoba bardzo, bardzo stateczna. Możecie mieć zodiakalnego koziorożca w otoczeniu. To jest osoba, która chce wejść w stały, stabilny związek i na pewno bardzo mocno tutaj jest skupiona na Waszej osobie, tak? Jeżeli chodzi, kochani, o zdrówko, mamy kartę wieży. Karta wieży często sugeruje nagły początek objawów, powikłań, infekcji. To są też takie choroby jak migreny, zapalenie opon mózgowych, urazy głowy. Ta karta może sugerować też początek menopauzy.
Również choroby układu kostnego, zębów, problemy żołądkowe. Rada od kart, karta papieża. Pamiętajcie, że wszystkie sprawy formalne załatwić w tym tygodniu. Jeżeli tutaj coś podpisujecie, staracie się jakieś dofinansowanie, kredyt również. To jest karta też małżeństwa, więc osoby w związkach nieformalnych mogą tutaj albo zawierać małżeństwa, bo mamy świętowanie, radość, imprezy. Mogą tutaj być również zaręczyny i takie rozmowy na temat wejścia w stały, stabilny związek. Także bardzo ładne energie, moi drodzy. Zapraszam do czytań prywatnych, życzę Wam udanego tygodnia i zapraszam do czytania Zodiakalne Lwy. Zodiakalne Lwy. Co w tym tygodniu dla Was? Moi drodzy, jeżeli chodzi o energię całego tygodnia, karta cesarza. Wy jesteście pewni siebie, wiecie, czego chcecie, wiecie, dokąd zmierzacie. Możecie mieć do-, dobrego szefa, opiekuna, e, współpracownika, być może ojciec Was wspiera. To jest taka energia, gdzie Wy po prostu czujecie się pewni w danym miejscu, gdzie się znajdujecie. To jest to miejsce, to jest Wasz czas. E, wiecie, że to, co robicie, ma sens e, i przede wszystkim dbacie o swoje bezpieczeństwo uczuciowe, emocjonalne, materialne. Tutaj będziecie, kochani, skupieni przede wszystkim na swojej przyszłości. Będziecie myśleć nad tym, jak tutaj zarobić pieniądze. Być może myślicie też o otwarciu własnej firmy, własnego biznesu. To też jest bardzo dobry okres na to, żeby zacząć działać. Na pozycji co miłego się wydarzy jest karta umiarkowania. Kochani, będziecie bardzo spokojny tydzień mieli w tym tygodniu, taki zrównoważony. Macie wokół siebie osobę, która Was wspiera, która Was kocha, która jest taką ostoją. Ta osoba jest bardzo wrażliwa, empatyczna, możecie liczyć na jej wsparcie. I Wy, kochani, w tym tygodniu raczej unikniecie wszelkiego rodzaju stresu, zdenerwowania. Zawsze możecie liczyć na przyjaciół, tak? Albo też na osobę, z którą jesteście w relacji partnerskiej. Co Was może zasmucić? Karta sądu często mówi o braku przebaczenia. Być może nie potraficie się jeszcze pogodzić z przeszłością, z tym, co było kiedyś. Ktoś Was mógł zranić, być może tutaj przydałoby się komuś wybaczyć, oczyścić atmosferę i odejść, ale w tym tygodniu jeszcze nie potraficie do końca sobie z tym poradzić. Energia, która wraca z zeszłego tygodnia, ósemka buław. To są wyjazdy, przemieszczanie, będziecie gdzieś wyjeżdżać. To jest też kontakt internetowy, telefoniczny, przez komunikatory internetowe, społecznościowe. Tu będziecie się z kimś komunikować właśnie przez internet. Natomiast jeśli chodzi o pracę, szóstka mieczy. Tu jest jakiś wyjazd, możliwość pracy za granicą, możliwość pracy w innym mieście, natomiast to jest też rozglądanie się za czymś nowym, tak? Wy zupełnie chcecie iść w innym kierunku, nie chcecie już tkwić w miejscu, w tym marazmie, w którym się znaleźliście, tylko szukacie dla siebie odpowiedniej ścieżki, żeby rozwijać karierę zawodową.
W uczuciach Królowa Mieczy. Macie osobę, która jest inteligentna, z którą można o wszystkim porozmawiać. Ta osoba zawsze Was wesprze, ale kiedy trzeba, rzuci obuchem w głowę. Nie dlatego, że chce Wam dokuczyć, ale dlatego, żeby Was ocknąć, żeby Was obudzić, wylać wiadro zimnej wody, żebyście zrozumieli, jak bardzo jesteście dla tej osoby ważni. Jeżeli chodzi, kochani, o zdrowie, mamy tutaj kartę głupca. Karta głupca często sugeruje nam tutaj takie problemy związane właśnie ze zdarzeniami losowymi, wypadki, nieplanowane ciąże, choroby, które generalnie są poza naszą kontrolą. Głupcem rządzi Uran, który rządzi technologią i elektrycznością. On też ostrzega przed problemami zdrowotnymi wynikającymi ze zbyt dużej ilości promieniowania. Także jeżeli pracujecie przed komputerami, jeżeli macie styczność z tego typu urządzeniami, to tutaj, kochani, trzeba będzie to ograniczyć. Natomiast radą od kart jest pustelnik. Tu jest potrzeba samotności, zagłębienia się w głąb siebie, przemyślenia tego, co ja chcę, dokąd zmierzam, czym jest moje życie, kim ja chcę być i co ja chcę w życiu osiągnąć. W tym tygodniu będzie trochę rozmyślań, trochę rozważań na temat waszej przyszłości. Także moje kochane lwy, bardzo ładny tydzień. Pamiętajcie, że macie osobę, która naprawdę was kocha i wspiera i tego się trzymajcie. Zapraszam również do czytań prywatnych i życzę udanego tygodnia. I na koniec zapraszam strzelce. Zodiakalne strzelce. Moi drodzy, jeżeli chodzi o energię całego tygodnia, siódemka mieczy, uważajcie, żeby ktoś was nie oszukał, żeby ktoś nie próbował kopać dołków pod nogami. Wy również użyjcie sprytu, jeżeli chcecie coś osiągnąć, jeżeli chcecie tutaj mm, zdobyć jakąś osobę albo stanowisko pracy, to musicie troszeczkę bardziej być sprytni, przebiegli. Karta Słońca na pozycji co miłego się wydarzy mówi o szczęśliwym zakończeniu planów, o szczęśliwym małżeństwie, miłości, o wyzdrowieniu, jeżeli były problemy zdrowotne. Ona też mówi o możliwości zajścia w ciążę. I powiem Wam tak, na pozycji uczuć mamy głupca, czyli tu może być ciąża, dziecko, jak najbardziej może się pojawić. Tutaj też jest takie szczęśliwe podejście do relacji, takie bezstresowe. Co Was może zasmucić? Odwołany jakiś wyjazd, brak możliwości pójścia do przodu, coś Was jednak wstrzyma w miejscu. Może na przykład liczyliście na karierę, na awans, że coś się rozwinie, a tu niespodziewana ciąża może się trafić, to dla jednych, tak? Natomiast dla pozostałych, może planowaliście jakiś wyjazd za granicę, do innego miasta, coś zostanie odwołane, przełożone. Brak takiego ruchu, ale to jest tylko energia jednego tygodnia. Szóstka kielichów mówi o bratnich duszach, bliźniaczych płomieniach. Być może macie w swoim otoczeniu taką osobę, stąd też słońce i głupiec, karta szczęśliwej miłości, spełnionej miłości i przede wszystkim oddania oraz zaangażowania. W pracy księżniczka kielichów to są nowe projekty, wyzwania. Ktoś Was może docenić, dostaniecie podwyżkę, awans, bardzo ładne energie. Jeżeli chodzi, kochani, o zdrówko, wypadła nam tutaj karta pustelnika.
Jeżeli chodzi tutaj o pustelnika, on często mówi o problemach z jelitami, dolnym brzuchem, woreczkiem żółciowym, śledzioną, choroby starcze, przewlekłe, a także choroby genetyczne. Rada od kart Królowa Mieczy, kochani, walczcie o siebie, stawiajcie na swoim, twardo stąpajcie po ziemi. Jeżeli ktoś próbuje tu faktycznie Was przechytrzyć, bądźcie sprytniejsi, nie dajcie się i zawalczcie o siebie. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, kochani. Jak zawsze zapraszam do czytań prywatnych. Pozdrawiam serdecznie.